Witam Was w kolejnym vlogu. Czemu dzisiaj jest trochę ciemniej. Nagrywam ten vloga strasznie wcześnie, bo o 7 wyjeżdżam. Nagrywam to o 6. Wyjeżdżam. Tak, dobrze słyszeliście. Wyjeżdżam na cały tydzień. Nie wiem, czy uda mi się tego vloga tak szybko wrzucić, ale tak, wyjeżdżam. Ech, jestem strasznie zmęczony, nie wyspałem się dzisiaj. Ale nie będzie filmiku przez ten cały tydzień. Całe ferie mi przepadły. Drugi tydzień ferii. No jestem na wycieczce, więc mnie nie będzie przez drugi tydzień ferii. Więc na razie. Niedługo jadę. Cześć.